Jak mało kiedy. Dobra, cięcie, bo
Witam, to znowu ja, M M H M P K, a nie mój zastępca, ale ryby. Takie jest, kurda, zarypiste dymy, ryby, zjem ci kryby. Are you kidding me? Yy, tudu, ale hacienda. Ja już się przygotowywuję do nocy. Kij wie czemu. Ale piecyk mi się naprawdę przyda. Dlatego mi się jeszcze coś przyda. Skrzynia. Nie, skrzynia jeszcze nie. Urządzę się teraz w moim, em, no, w moim zarypistym mieszkanku. O, to tak będzie zarypiście wisieć. Tylko żeby to tak było fajne. Ale co ja mam... Yy, jak to Bartek, czy ktoś tam podpowiada. Yy, ale...
zrobię sobie węgiel drzewny.
Ej, chwila, zaraz możliwe, że... Dzień dobry wieczór Polsko. Tak właściwie to teraz mi... No... Eee, nie prześladu... Nie prześladujcie mnie. Jeszcze... Eee, to to teraz sobie trochę powiększę moją hacjendę, bo coś czuję, że niedługo będzie noc. Jeżeli będzie to noc, to ja wolę się dobrze schować. I być hardcorem. Jak to mówią? Hard... Oh yeah. Tak mówią prawdziwi hardkorzy. Na przykład J J Joker. Czy węgla. Dobra, i takie... O, zaczyna się robić noc, boję się. Tudu. Jakby co, to gram na easy. O cholera, zostawiłem to workbencha. Już. Jaki czas? Liczył ktoś? Ja coś tutaj piszę w komentarzach, jakiś czas. Ćwiczyłem bardzo długo. Tak, ćwiczyłem. Naprawdę ja się nie obijałem. Eee, no to tak więc, tutaj jest trochę ciemno. Potrzebne mi będą pochodnie. O, węgiel. A to kilka pochodni mi się przyda. O cholera, ale to ciemno. Coś mi, mi się spełniło. O. E, muszę sobie trochę podgrzać jedzonko. Tylko to już kurna wąglem. No tak to mi się jest.
Tak, ludzie, ludziska i ludzie, ludziska. Tu du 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 du. Wskazuję, że do łóżka. No to tak więc przez tę całą noc sobie będę tutaj siedział i widzimy się rano. Dobra, witam się z wami z powrotem po tej bardzo króciutkiej przerwie. Dobra. A! Jest tu ktoś? Co? Dobra, czysto, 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 czysto. <laughs> Dobra, to też się przenieść z tej zarypistej wprost hacjendy. Wiecie, że żartuję. Ta hacienda to... Dno! Na szczęście krowa mi taka raz... Na szczęście mi taka krowa towarzyszyła przez całą noc. Krowuś, o, jesteś tu. Za to, że będziesz grzeczna, wezmę cię na dwa hity. Wągiel, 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 wągiel! Kolejny! Kurna, żeby to nie było potworów. Boję się. Chcę do domu. O, nie mam na razie domu, ale chcę do domu. Dobra. E, I mam wągiel, i mam wągla, i mam drzewnego, i mam innego. <laughs> Nie, Darek, nie. No, myślę, że tego naprawdę nie słyszycie, bo wtedy by to nie był odcinek, tylko jakieś nieodcinkowe nieodcinki. Gdzie ja tylko gadam, wy słuchacie, ja coś robię, wy oglądacie. Eee, M M L M P K, wiersz pod tytułem Wypaczacie. Nie będę chodził do tamtej kopalni, ponieważ to dopiero początek. I nie będę tutaj nigdzie w pobliżu budował żadnych domów, jak to Darek mówi. Darek nie, nie będę tu budował żadnych domów. Ponieważ nie chcę się osiedlić przy spawnie, chcę podróżować. Ja chcę spotkać jednorożca. Ja chcę, chcę się pobić ze smokiem. Ja chcę, ja chcę latać na smoku. <laughs> Nie, nie, Darek, nie. Eee, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę budować... Ja chcę, ja chcę sobie zbudować dom przy morzu. Chcę... Tylko pozbieram stak, tutaj jest dużo drzew. Tylko pozbieram stak, tutaj jest dużo drzewek. Wiem, tam było, tam był węgiel! Żelazo! Widzicie, jaki mam bystry wzrok? Uuu, me gusta, kapusta i żelazo!
Och. E, no to... Ale laguje, ale lag, ale lag, co się, co się stało? No to widzimy się po przerwie, ty pościnam kilka drzewek i pozabijam kilka krówek. Witam, jestem Emil Chlebka i tutaj po przerwie...
Dobra,
Ja. Kolejny, no ja to kurde, jestem pro. To trochę drewna mi wyszło, lejtera i stak, stek, nie, raw beef, beef stick. Yy, woda, kurda, nie, fuck, fuck, kurda. Zobaczyłem sobie moje zajebiste kalesonki, których jeszcze nie mam. No, o, wyspa krów! Żelazo, ho, ho, ho. Jestem na wyspie krów, na której jest jeszcze żelazo. Czy iść po to żelazo, czy nie? Oto jest pytanie. Chyba nie. Ale się postaram jakoś tak dziko zejść. O, tu. Eee, ucy, ucy, ucy. Nie, nie będę pucybusem. No. Eee, całkiem tu pusto. Żelazo! Brać, póki nikt się nie ska... O kurna! Nie zauważyłem. Hap, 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 hap. Dobra, tyle wystarczy. Drugiego już mi się nie chce. Już się najadłem, chociaż się nie najadłem, ale oszczędzam. Jakiś... Jakiś tam zawsze jest oszczędny. Cobble. Cobblestone. Cobblestone. Na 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 na. No to powiem wam tak, że po piwie gada się jak na fitak. Yy, najpierw sobie muszę pozabijać tych kilka krówek. Po, po tym już nawet nie będę musiał robić cięcia, to kurna krowy, to, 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 to takie krowiaste, to, to kurna. I do tego jeszcze sobie zrobię łódeczkę, o, żeby mógł sobie upozorowanie. No to e, zak zakończę ten odcinek na czele tej krowy, boska krowencja. I na razie!